Dzień dobry. Z przyjemnością chciałabym ogłosić wyniki konkursu Letnia Przygoda, e, który trwał do wtorku, do wczoraj, do godziny dwudziestej drugiej. E, Z ogromną przyjemnością chciałabym pogratulować, ponieważ wygrywa Pani Grażyna Pawilcz. Bardzo, bardzo Pani Grażyno gratuluję, ponieważ dodała Pani przepiękny komentarz. Zresztą moim zdaniem wszystkie komentarze były przepiękne. Niektóre aż e, siedzą mi do dzisiaj w głowie. Naprawdę super. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. E, Pani Grażyno, Pani szczególnie chciałabym podziękować i pogratulować, e, ponieważ tak jak obiecałam, e, to też e, chciałabym wręczyć Pani nagrodę za pierwsze miejsce. Dostaje Pani ode mnie wazon e, Rosenthala, e, który jest w pięknej matowej odsłonie z tłoczonymi kwiatuszkami. Szkliwiony jest od wewnątrz, także może e, śmiało służyć do e, przechowywania e, kwiatuszków. E, Kokardka jest oczywiście tylko dołączona ode mnie, jest do zdjęcia. E, Pani Grażyno, jeszcze raz serdeczne, serdeczne gratulacje. Wazonik pojedzie e, w prezencie e, do Pani. Jeszcze raz wszystkim uczy- uczestnikom bardzo dziękuję i widzimy się dzisiaj o dziewiętnastej na premierze. Do zobaczenia!